N, due, rike, przepraszam za słowo fakę, torba i tak dalej, taka wyliczanka jest. Właśnie torba. Zajmiemy się dziś torbą, torbą Julii Pitery. Oskarżono Julię Piterę, pełnomocniczkę rządu do spraw walki z korupcją, że nosi torebkę do złudzenia przypominającą wartą dwieście czterdzieści tysięcy złotych torbę marki Hermes. Pani Julia znalazła się w trudnej sytuacji, bo jeśli się przyzna, że to podróba, to narobi sobie obciachu, nie? Tutaj na jednym froncie walczy z korupcją, a na drugim kupuje podróby. Z kolei przyznać się, że to oryginał, jeszcze gorzej, no bo by się musiała tłumaczyć, skąd ją stać na torebki za dwieście czterdzieści tysięcy złotych. No i pani Pitera napisała, cytuję, informuję, że nie używam przedmiotów będących podróbkami, a więc wyprodukowanych z naruszeniem prawa. A szynka, no ale mniejsza z tym. A tę torbę, którą nosi, kupił jej mąż za trzysta euro. Pytanie, komu mąż zapłacił trzysta euro za torebkę Hermesa wartą Mercedesa? W pasmanterii kupił od pasera. No może są gdzieś na świecie sklepy z używaną odzieżą dla bogaczy, gdzie można kupić używane stroje i akcesoria od Armagucciego na przykład. No ale pal licho torebkę Jul... A może nie pal właśnie, nie? Bo samochód już jakieś licho spaliło, żeby ktoś jej teraz torebki nie spalił. No mniejsza z tym, ale patrzcie, jak to człowiek dowiaduje się nowych rzeczy. Są na świecie torebki warte dwieście czterdzieści tysięcy złotych. To drogo jak za torebkę. Tyle to za limuzynę. To na przykład, ja nie wiem, no torebki papierowe od tego Hermesa do samolotu, wiecie na co, nie? Pff, to muszą mieć wartość, ja wiem, Forda Focusa, nie? Babeczki, które chcą mieć takie torebeczki, to mogą puścić swojego faceta z torbami, aż się gościu zdziwi. Tak, zdziwi, bo, bo tak z męskiego punktu widzenia nieważne jaka jest torebka, ważne kto torebkę nosi, bo to kobieta zdobi torebkę, a nie odwrotnie.